Procesja konna w Bieńkowicach co roku przyciąga nie tylko jeźdźców i mieszkańców gminy, ale także gości, którzy licznie odwiedzają nasze tereny w wielkanocny poniedziałek, aby podziwiać tradycję utrzymywaną do dziś. Nie inaczej było dwudziestego pierwszego kwietnia. Zapraszam na relację. Pod kościół parafialny w Bieńkowicach już po godzinie dwunastej zjeżdżali uczestnicy procesji na koniach i w bryczkach, by uformować korowód w kolejności zgodnej z pradawną tradycją. Tradycja procesji konnych w Bieńkowicach sięga roku tysiąc trzysta trzynastego.
Fajnie, że to już kilkaset lat trwa. Są miłośnicy koni, są mieszkańcy Bieńkowic chętni organizować i za to im chwała i dziękuję im za to. I fajnie, że na Raciborszczyźnie kilka tych procesji takich no, licznych przetrwało i, i oby tak zawsze było.
Bo to jest przepiękna tradycja. No, ja już od trzydziestu lat uczestniczę, ten czas szybko przeleciał. Ja się bardzo cieszę, że wszędzie nie mogę być. Jestem w Bieńkowicach, to jest fajna sprawa, zapraszam wszystkich, bo to jest jedna z takich pereł kulturalnych i kulturowych ziemi raciborskiej.
Ta tradycja już sięga siedemset ponad lat i była rozpoczęta dlatego, że o wdzięczność, o, o, o urodzaje, o to, żeby wszystko na polach rosło, żeby rolnicy mieli co zbierać.
To jest takie podziękowanie. Kiedyś tu była e, choroba, cholera czy jakieś ten i oni wzięli i, i takie dziękczynne wotum i każdego roku to jest. Jestem tu rodowitą bieńkowiczanką, także wszystko pamiętam każdego roku.
I jak to wyglądało kiedyś, kiedy na przykład była pani dzieckiem?
Prawie to samo, co teraz. Mniej może, czy nawet więcej koni, bo każdy prawie w, w domu miał konia, nie? Kiedyś traktorów nie było, bo moi rodzice też byli rolnikami, to ojciec czy brat też jeździli konno, także no.
To jest takie ważne tutaj dla mieszkańców.
Tak, tak.
W tym roku w Bieńkowicach można było podziwiać sto siedemnaście koni nie tylko z gminy Krzyżanowice, ale także z sąsiednich miejscowości, powiatów oraz z Czech. Mieszkańcy gminy nie wyobrażają sobie już wielkanocnego poniedziałku bez procesji i starają się, aby ta tradycja trwała jak najdłużej, ale jej przygotowanie to ogrom pracy.
Jest to procesja religijna, przebłaganie i błaganie i prośby o, o plony przede wszystkim. Też wspomnienie tych, którzy kiedyś to organizowali, dziś już nie ma ich wśród nas. Ale też fajnie, że mieszkańcy przychodzą i popatrzeć na tą procesję, podziwiać tych, którzy no, starają się, by dzisiaj w tym dniu świątecznym te konie w sposób szczególny wyglądały fajnie, dobrze, dobrze się prezentowały.
Od dłuższego czasu trenujemy, po prostu jeździmy i no tyle.
No a po co w zasadzie pan bierze udział?
Yy, modlić się.
Procesja, jest to procesja błagalna no, o, o urodzaje, o plony, o pogodę.
Przygotowań było bardzo wiele, szczególnie zaproszenia trzeba było porozwozić, wiadomo, już wcześniej, bo to szacunek do tych ludzi, którzy to przygotowują, przyjeżdżają do nas, jest bardzo wielki. Trzeba było przygotować miejsce, gdzie konie będą szły, tą całą procesję, konie, tam gdzie konie będą się gonić, tak samo trzeba było wszystko przygotować, żeby było bezpiecznie, bezpiecznie dla przyjeżdżających, tych, którzy oglądają i właśnie dla tych koni, które biegną razem z jeźdźcami. Przygotowaliśmy również poczęstunek w regę. Wiadomo, w kościele pierwsze jeszcze będzie, będą nieszpory uroczyste, podziękowanie za to wszystko z księdzem naszym proboszczem Giemzą. Także myślę, że wszystko, wszystko się uda. Pogodę mamy rewelacyjną, zamówiliśmy, także będzie wszystko ok, mam nadzieję.
Pogoda była ważna także dla obserwatorów procesji. Mieszkańcy Bieńkowic jak zwykle wyszli ze swoich domów, by podziwiać wielkanocną kawalkadę, a wydarzenie przyciągnęło pod kościół parafialny także osoby spoza gminy Krzyżanowice.
Masa lat już jeżdżę.
Tak naprawdę to ja pierwszy raz dopiero tutaj jestem, bo znajoma tutaj jedzie sobie konikiem, jeszcze jej nie widzimy, nie wiem gdzie jest. No i chcemy jej troszkę potowarzyszyć.
To jest zwyczaj już staropolski, dawnowieczny, nie? Ja też mam konie i przez to, przez to chociaż nie mogłem przyjechać, bo mam na uźrebieniu klacza, ale kumpel ma tu konie i
To jest dobry sposób, żeby spędzić Wielkanoc?
bardzo dobry. No bo idzie pani coś obserwować, ucieszyć się, ludzi poznać. To jest bardzo dobre.
No przyjemne, cieplutko jest, fajna pogoda, dopisuje. Rodzinka się zjechała do nas, wnuki. Tak, gdzie przyjechać powiedz.
Tak aktywnie chcieliście spędzić, tak?
Tak aktywnie, żeby dzieci sobie zobaczyły troszkę zwierzątka, mieszczuchy, żeby się wyrwały z miasta.
W tym roku na przykład mamy też pana z Krakowa, który pisał do mnie na Messengerze, czy może przyjechać i nawet znalazłam dla niego bryczkę. Także dla nas to jest naprawdę rewelacja, że chcą w, u, uczestniczyć w naszej procesji, no i być z nami.
O godzinie trzynastej procesja ruszyła spod kościoła. Na czele korowodu szła orkiestra, a konny orszak otwierali rolnicy wiozący ukrzyżowanego Jezusa. Za nimi z modlitwą i śpiewem w wozie jechali gospodarze, którzy utorowali drogę kolejnym bryczkom i jeźdźcom. Wielkanocna procesja objechała pola, zatrzymując się przy kapliczkach, gdzie modlono się o urodzaj i dobre plony. A po procesji zaproszono wszystkich do wspólnej zabawy.
Jest to okazja już po, powiedzmy, po robocie, czyli po, po obowiązkach do spotkania, rozmów i już z całymi rodzinami. Miłośnicy koni i rajtry przychodzą, także to jest fajne takie spotkanie. Nie tylko wiejskie, bo skupia tutaj jeźdźców z okolicznych powiatów, z zagranicy, z Chaci, z Szylerzowic, także cieszę się, że, że to trwa.
A mieszkańcy bawili się wspólnie do późnych godzin wieczornych, bo o godzinie dziewiętnastej zaproszono także do udziału w wielkanocnej zabawie tanecznej.